Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was na G4 Skinsie i mamy dzisiaj 22 dolarki i rozpoczynamy nową, ciekawą serię, mam nadzieję, dla was. Serię od 20 dolarków do kosy. Będziemy po prostu próbowali albo 20, albo tam 25, 15. Będziemy próbowali zrobić tą najtańszą kosę. Ostatnimi czasy się to nie udawało. Natomiast mam nadzieję, że tym razem się już to uda, albo dzisiaj, albo w kolejnych jakichś odcinkach. A wam na starcie chciałbym przypomnieć o wejściu w promocode, wpisaniu kod Goldson. Dostajecie wtedy darmowe 5% do doładowania, a także darmowego milspeka. Jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie, to jest ważne, trzeba być pierwszy raz na stronie, wtedy dostajecie milspeka za darmo i takiego milspeka sobie otworzymy, tym zaczniemy. Zobaczcie, czy wszystko dobrze łapie, chyba łapie. Grim, ile to kosztuje? 14 centów. Ok, to na razie sobie sprzedamy. I robimy, pójdziemy taktyką skrzyni broni, bo to na streamie oddawało, potrafiło fajnie oddać. Zrobimy sobie na razie za 7,70 na 3 osoby. I co? Chyba poczekamy, aż ktoś wbije. Diplo już wbił, jeszcze jedna osoba. Come on. I lecimy z tym. Tu potrafi fajnie oddać na pewno P2000, na przykład Fire Elementala ostatnio rzuciło. O kurwa. O dobra, już myślałem, że ten Brass jest droższy jeszcze, nie? Ale dobra, jest dobra pierwsza runda, to dla niego. No właśnie. Umpik teraz jakiś dobry dla mnie. Aha. 45 centów też. Tutaj Diplo mocno ciśnie. Aha. Już chyba w ogóle... Ja na samym końcu jestem. Swag. A, dobra, nieważne. Moje? Nie, moje jest do dupy. Co to za bitwa w ogóle była? Dobra, no ta bitwa się nie udała. I powiem, że klasycznie natomiast się nie udała. My to w ogóle szczęścia nie mamy. Ogólnie. Ja nie wiem. Ja nie wiem, czasami ciężko jest cokolwiek mi trafić. Zrobimy sobie tak. 6 Goldsonów i jednego Szymonka sobie zrobimy. Może się uda coś trafić na Szymonku. Tu przypominam, że to jest procentowa mocna, bo to jest 10% w ogóle na 10% na jakiegoś skina, oprócz tego kontraktora. Ale może się uda, kto wie. No tu fajnie byłoby trafić tak przynajmniej jakiegoś Ice Cold czy coś. No a może od razu kosę, też by było spoko. Okej, dwa cenciki do tyłu jesteśmy. Uuu, tu mocno widzę.
Zobaczmy, jak teraz. Dla mnie chyba? Tak, dobra, dobra, dobra. Jesteśmy na prowadzeniu. Jesteśmy na prowadzeniu, teraz to na pewno. Teraz to na pewno jesteśmy na prowadzeniu. Acid, tak? Acid, dobra. Ej, skrzynia Goldsona jest mega, mega dobra, nie? Skrzynia Goldsona jest mega dobra. Żeby tylko Szymonek nie dał komuś innemu niż nam. Bo to będzie to jak teraz Szymonek komuś odda, a nie nam. Okej, dobra. 10%. Tak? Ale ogólnie git wyszła ta bitwa. Git wyszła ta bitwa. Mamy 8. Od razu sobie sprzedamy zaraz to. Na razie jeszcze zrobimy sobie bitwę za tą dyszkę. Chciałbyś sprzedać swoje skiny, a nie wiesz jak? Zapraszam Cię na stronę SkinPlace, na której możecie sprzedać natychmiastowo swoje skiny. Możecie sprzedać skiny z CS-a, z Doty, z Rusta. Metod płatności, albo raczej wypłat jest bardzo dużo. Możecie skorzystać z wypłat na kartę, możecie skorzystać z wypłat na PayPala, w kryptowalucie, czy na przykład w Kinguin Wallet Cardsach. Wystarczy wejść w Sell Skins, wybrać skina, którego akurat chcecie sprzedać, na przykład tego, wybieracie metodę płatności, powiedzmy, że dzisiaj miałby to być PayPal, wpisujecie mail, na który ma zostać przesłane, na które mają zostać przesłane pieniądze, wpisujecie kod Goldson, który doda Wam bonus do wypłaty, następnie klikacie Receive Money i po prostu przechodzicie etapy już wysłania skina i otrzymania pieniędzy. Zapraszam, z moim kodem Goldson otrzymacie bonus do wypłaty, reflink w opisie. Pozdro. I bitwę za dyszkę zrobimy sobie w takim... <laughs> A może to też dorzucimy? One moment. I dorzucimy sobie na pewno Szymonka i jeszcze coś za dwójkę może. Może tego Glocka, bo ten Glock lubi oddać. Glock lubi oddać na trzy osoby i zobaczmy. Zobaczmy jak teraz. Tak naprawdę z tej jednej bitwy już można zrobić kosę. Taka prawda, no. Na przykład jakby mi poleciał taki sticker Diddy. I to nie chodzi o PDD, jak coś. Sobie łyczkę zrobię. Zobaczmy, co tutaj. Okej, dobre dla mnie. Okej, jednak on miał lepsze, kurde. Dla mnie. Dla mnie, tak jest, tak jest. I co chyba... Nie, na razie tak mniej więcej... O! O! Ej, naprawdę, te skrzynie broni, serio, to są jedne z... Oho. Oho, 5 dolków. To nieźle. O, to dla mnie. Ale on też za dolarka, ten Uki. To jest mocne. Nie, czemu to nie jest mocne? Czemu ja myślałem, że to jest mocne? 6 centów, what the fuck? Nie, no dobra. To już chyba wiemy, kto zgarnia. Jak za 5 dolarków Faded Zebra trafił, to aż muszę, ja muszę na Szymonku, żeby tutaj jeszcze coś... No właśnie, a na Szymonku trafić to się wiąże z bardzo małą szansą na to. Dobra, no tu przegraliśmy, ale Dajmy sobie tutaj tak, bo to jest na kolejny filmik, więc to na razie zostaje. Mamy... O, tu jeszcze dostaliśmy 9 dolarków, słuchajcie. I zrobimy tak. Zrobimy tak, żeby po prostu były jakieś fajne szanse. Znaczy fajne, właśnie małe szanse, ale fajne, że może coś dropnąć naprawdę wow. Więc robimy 9, 8, sorry, 7 Szymonków i jeden raz 10% Glock. Zobaczymy, czy to siądzie, czy się uda, czy się nie uda. Let's see. Zobaczmy. Okej. To było do przewidzenia. Co to jest w ogóle top? Glock. No come on. Kurwa, serio? Przecież tu już jest 90%. <laughs> Że coś dropnie. Wow. Okej, znaczy... Okej, ale to jest za 4 dolki. Jak my na Glocku Fade'a trafiamy, ty. Aha. Spoko. Teraz coś dla mnie może mocnego? Aha, okej. Glock Fade może? Dobra. Cóż, mnie procentówki chyba nie lubią. 30 centów z bitwy za 9 dolarów. Natomiast no możecie sobie otworzyć moją skrzynkę, która, jak widzieliście wcześniej, bardzo fajnie dawała. A wam przypominam jeszcze o tym, żeby wejść tutaj na G4Skinsa w zakładkę, tutaj w ten przycisk promocode, wpisać kod Goldson. Dostaniecie 5% do doładowania, a także dostaniecie darmowego milspeka, jeżeli jesteście pierwszy raz na stronie. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!